Dziś przyjrzymy się jednemu z najbardziej zaawansowanych czytników e-booków na rynku, Bigme B751C. To nie jest zwykły e-czytnik. To połączenie innowacyjnego ekranu e-ink Kaleido 3 w kolorze, wydajnego systemu Android 11 oraz inteligentnych funkcji, które całkowicie zmieniają sposób, w jaki czytamy, notujemy i uczymy się każdego dnia. Sercem Bigme B751C jest 7-calowy kolorowy ekran Kaleido 3 Ink. Rozdzielczość 1680 1264 pikseli w trybie czarno-białym i 840 632 w kolorze sprawia, że teksty i ilustracje wyglądają ostro i wyraźnie. Dzięki technologii X-Rapid Refresh przewracanie stron i przewijanie jest znacznie płynniejsze niż w tradycyjnych czytnikach e-ink. Co więcej, Bigme opracowało własny system automatycznego czyszczenia efektu ghostingu, który usuwa pozostałości poprzednich stron, gwarantując czysty i świeży obraz nawet po wielu godzinach czytania. To idealne rozwiązanie nie tylko dla miłośników książek, ale także dla osób czytających komiksy czy przeglądających strony internetowe. Każdy, kto spędza długie godziny z e-bookiem, wie, jak ważne jest oświetlenie. Bigme B751C oferuje 36 poziomów ciepłego i zimnego światła, dzięki czemu można dopasować jasność i temperaturę barwową do warunków oświetleniowych, zarówno w dzień, jak i w nocy. Czytasz wieczorem przed snem? Wybierz ciepłe światło. Pracujesz rano przy biurku? Włącz zimne tony dla maksymalnej ostrości. Pod maską Bigme B751C kryje się ośmiordzeniowy procesor MTK 6765 o taktowaniu 2,3 GHz, wspierany przez 4 GB pamięci RAM i 64 GB pamięci wewnętrznej. Potrzebujesz więcej miejsca? Z łatwością rozszerzysz pamięć do 1 TB dzięki gniazdu na kartę TF. Urządzenie działa na Androidzie 11 z otwartym systemem, co oznacza pełną kompatybilność z Google Play. Możesz więc pobierać aplikacje, korzystać z ChatGPT, notatników, przeglądarek i wielu innych narzędzi, wszystko na jednym, energooszczędnym ekranie e-ink. Bigme B751C obsługuje piórko pojemnościowe z 4096 poziomami czułości na nacisk. To pozwala pisać i rysować z precyzją porównywalną do tradycyjnego notatnika. Dodatkowo możesz dzielić ekran, czytać dokument i jednocześnie robić notatki lub tłumaczyć tekst w czasie rzeczywistym. Dla studentów, badaczy i profesjonalistów to ogromna przewaga. Możesz otworzyć PDF-a po lewej stronie i pisać notatki po prawej, wszystko bez konieczności przełączania aplikacji.
Jedną z najbardziej imponujących funkcji jest nagrywanie głosu z automatycznym transkrybowaniem do tekstu. Dzięki wbudowanemu mikrofonowi, aktywnemu tłumieniu szumów i technologii Voice to Text, Bigme B751C może przekształcać Twoje rozmowy lub wykłady w gotowe notatki. A z pomocą sztucznej inteligencji urządzenie potrafi nawet organizować wypowiedzi różnych osób i tworzyć podsumowanie spotkania. To funkcja, którą pokochają dziennikarze, studenci i osoby prowadzące spotkania biznesowe. Bigme B751C obsługuje niemal każdy popularny format dokumentów: TXT, PDF, EPUB, MOBI, DocX, PPTX, a nawet komiksowe CBR i CBZ. Możesz czytać, edytować, tłumaczyć, eksportować swoje materiały w jednym miejscu. Dzięki Wi-Fi 2.4G i 5G oraz Bluetooth 5.0, synchronizacja z chmurą, udostępnianie plików czy przesyłanie notatek do komputera staje się banalnie proste. Mimo że waży zaledwie 220 gramów, Bigme B751C posiada baterię o pojemności 3050 roku mAh, która wystarcza na wiele dni użytkowania. Dzięki technologii e-ink urządzenie zużywa energię tylko podczas zmiany obrazu, co czyni je idealnym towarzyszem podróży, nauki i pracy. Bigme B751C to coś więcej niż tylko czytnik e-booków. To inteligentne narzędzie edukacyjne i asystent produktywności, które łączy komfort czytania, moc systemu Android i funkcje notowania w jednym eleganckim urządzeniu. Jeśli szukasz czytnika, który pozwoli Ci czytać, pisać, uczyć się i tworzyć wszystko bez zmęczenia oczu, Bigme B751C jest jednym z najlepszych wyborów w swojej klasie. Link do produktu znajdziesz w opisie poniżej. Nie zapomnij zostawić polubienia, jeśli cenisz nowoczesne technologie, i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych recenzji inteligentnych gadżetów.